Dzień dobry, drodzy Państwo, mamy wtorek, a to oznacza, że przed nami audycja Prezydencki Kwadrans. Dzisiaj moim gościem jest prezydent miasta, pani Anna Mieczkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
I tradycyjnie odpowiemy na Państwa pytania. No i przejdziemy może najpierw do pytania w takim klimacie morskim, no akurat jak to w Kołobrzegu, i temat falochronu zachodniego. W marcu 2023 roku mówiono o jego remoncie, który miałby się stać atrakcją turystyczną. Ale teraz sprawa ucichła. Internauta pyta, dlaczego?
Mógłby się stać, pani redaktor, atrakcją turystyczną. Niewątpliwie i takich atrakcji potrzebujemy, natomiast jest to dość duży wydatek dla budżetu, bo to jest 1,6 miliona. No i tak jak to w życiu bywa, no podejmując decyzję o inwestycjach na kolejny rok, kierujemy się przede wszystkim potrzebami naszych mieszkańców. I budżet na chwilę obecną to jest 545 milionów po stronie dochodowej i w wydatkach majątkowych pokaźną kwotę stanowią wydatki drogowe, bo to jest 46 milionów, a 186 milionów to są w ogóle wydatki inwestycyjne. Mówię o tym nie bez powodu, bo prawda jest taka, że w pierwszej kolejności musimy koncentrować się na zaspokojeniu potrzeb mieszkańców i na zagwarantowaniu bezpieczeństwa. I te drogi to jest właśnie gwarancja bezpieczeństwa. I na tych drogach się koncentrujemy i kwota 1,6 miliona, może to nie byłaby cała duża jakaś ulica, ale chodniki, ale gdzieś w jakichś miejscach, gdzie po prostu remontujemy, to jest zagwarantowanie bezpieczeństwa. Więc ten falochron będzie musiał poczekać jeszcze na takie czasy, kiedy będziemy po prostu mieli pieniądze w takiej ilości, że będziemy mogli sobie pozwolić właśnie na to, żeby zagospodarować ten falochron zachodni. Oczywiście przydałoby nam się taka atrakcja. Nie ukrywam, że cieszyłam się, że moglibyśmy to jeszcze dodatkową taką ofertę dać i mieszkańcom, i turystom, ale tak jak powiedziałam, trzeba kierować się rozsądkiem. Mamy bardzo duże inwestycje drogowe, przypominam, ulica Kresowa, która to jest prawie 40 milionów i to wszystko po prostu musi mieć swoje miejsce i odzwierciedlenie po stronie dochodów, a później po stronie wydatków.
Mogłoby się stać atrakcją, tak jak falochron wschodni, jednak z tego co wiem, tutaj zdania mieszkańców też były różne, bo ta plaża jest jeszcze taka dziewicza, prawda? Tam jest bardzo spokojnie, jest ten obok teren wojskowy. No i tak niektórzy się bali, że będzie już tam coraz bardziej zaśmiecona ta plaża, coraz więcej właśnie zaraz się ustawią jakieś gastronomiczne budki, coś takiego, więc no zobaczymy.
Pewnie tak byłoby, że Pewnie tak stałoby się, gdybyśmy mieli pieniądze na to i gdybyśmy podjęli się tej inwestycji, ale na razie póki co Inwestujemy w inne rzeczy, inwestujemy w termomodernizację obiektów użyteczności publicznej, inwestujemy w drogi. Podnosimy też atrakcyjność, bo jednak na przykład w dzielnicy zachodniej, gdzie ten falochron zachodni jest, zajęliśmy się inwestycją, na którą czekają mieszkańcy, rewitalizacją tego całego stawu.
Czyli najpierw fontanna, wszystko po kolei.
Najpierw fontanna, po kolei wszystko. Pewnie nadejdzie taki moment, że i falochron zachodni znajdzie swoje odzwierciedlenie w budżecie.
Ale Urząd Morski wyraził zgodę na ten remont.
Tak, ale to, tak jak powiedziałam, to wszystko po prostu, no, pyta tu internauta o to, bo rzeczywiście taka rozmowa była. Zarząd Portu Morskiego i pan prezes podjął się tego wyzwania, natomiast no, nie mamy środków w budżecie i trzeba powiedzieć prawdę.
No to myślę, że zostało to wypowiedziane. To teraz przejdźmy może do bardziej takiego imprezowego tematu, a mianowicie Sunrise'u, ponieważ w mediach słychać o powrocie do amfiteatru, do afterku, tak zwanego, jak to mówią młodzi, na plaży. No, większość osób się bardzo cieszy. Czy było to konsultowane z miastem? Czy pan Bartyzel omawiał tutaj jakieś warunki tego? No i jeszcze kolejne pytanie, czy odbędzie się Sun Festival, bo tutaj cisza.
Zgodnie z umową, która jeszcze trwa i będzie ona obowiązywała do roku 2029, pan Bartyzel składa nam każdego roku do końca stycznia informacje o planowanych wydarzeniach. Sunrise Festival jest tym wydarzeniem, które zawsze znajduje się w tym planie na kolejny sezon. Natomiast ma możliwość jeszcze przeprowadzenia 4 innych wydarzeń. I w tym roku, zgodnie zresztą z umową i zgodnie z tym zwyczajem, który zawsze no, nie narusza postanowień tej umowy, złożył taki wniosek, ja go zaakceptowałam i tą imprezą, tym wydarzeniem, które oprócz Sunrise Festiwalu będzie, to będzie Baltic Drive i tylko ten Baltic Drive i tylko Sunrise Festival będą się odbywały w sezonie letnim. Taką mam informację i nie mam żadnych innych informacji o dodatkowych wydarzeniach.
To tutaj jak coś, to proszę pytać pana Krzysztofa Bartyzela.
Pana Krzysztofa, jak planuje to wydarzenie, bo tu konkretnie chodzi o Sunrise Festival, więc to po prostu musi się pan wypowiedzieć, organizator.
Ale myśli pani, że dobrze, że wróci do amfiteatru i na plażę centralną?
Nie rozmawiałam na ten temat z... Amfiteatr jest dzierżawiony, więc to jest...
No właśnie, bo tu przypomnijmy, jak wygląda sprawa z amfiteatrem.
No, amfiteatr jest dzierżawiony i ta dzierżawa no, powoduje, że odbywają się tam wydarzenia w sezonie letnim. No i my projektujemy amfiteatr, jeżeli już rozmawiamy o samym amfiteatrze, to zgodnie zresztą z sugestiami, bo tak też radni taką decyzję podjęli, że wyrazili zgodę na podpisanie umowy na dzierżawę dla aktualnego dzierżawcy, był przetarg, wyłoniliśmy tego dzierżawcę i w międzyczasie my zostaliśmy zobowiązani przez radnych Rady Miasta do zlecenia dokumentacji projektowej. Przygotowaliśmy przetarg, wyłoniliśmy wykonawcę, podpisałam umowę w lipcu ubiegłego roku na właśnie przygotowanie dokumentacji projektowej. <clears throat> Ta dokumentacja projektowa się tworzy.
Wiem też, że projektant złożył już taki wniosek do starostwa, bo to jest jeden z elementów, czy jeden z części całego tego projektu. Złożył taki wniosek o wyrażenie zgody na dokonanie rozbiórki istniejącej infrastruktury, no bo żeby wybudować coś nowego, to trzeba rozebrać to stare i jest to jednym z takich elementów niezbędnych do tego, żeby później pan starosta wydał pozwolenie na budowę i dokumentacja będzie gotowa do końca czerwca tego roku.
No właśnie, bo to jest ważne,
Mam w planie zaprosić, no bo chciałabym też radnym pokazać, jak wyglądał będzie ten amfiteatr za kilka lat, być może kiedy znajdzie się następny dzierżawca, który zgodzi się no, po prostu zrealizować te inwestycje, bo tak te rozmowy przebiegały, że teraz dzierżawimy na określony czas, w tym czasie musimy przygotować, miasto przygotowuje dokumentację projektową, ogłaszamy przetarg na dzierżawę, no taką już wtedy będzie to wieloletnia dzierżawa, tak, a następny krok będzie wieloletnia dzierżawa, ale ten dzierżawca będzie zobowiązany do wybudowania czy też zmodernizowania amfiteatru zgodnie z dokumentacją projektową, która w tej chwili się tworzy.
bo teraz były to 2 lata.
My jeszcze nie mamy tej dokumentacji, więc tu tak jakby nie ma co pokazać. Wykonawca tego projektu jest w stałym kontakcie z instytucjami kultury, z Regionalnym Centrum Kultury, bo są konsultowane pewne rozwiązania techniczne. Zaproszę radnych, jak już będę miała umownie co pokazać, to zaproszę, projektant po prostu opowie, jak te prace postępują. I tu jak gdyby toczy się wszystko zgodnie z planem. Natomiast wracając do tego pytania, czy będzie tam odbywał się jakieś jedno z wydarzeń Sunrise Festiwalu, mnie o tym nic nie wiadomo, zresztą wykonawca mi tego nie mówi. On mi tylko informuje o tym, jakie wydarzenia będą miały miejsce na dzierżawionym terenie. Sunrise Festival i Baltic Drive. Dwa wydarzenia.
To jeśli chodzi o to, a jeśli chodzi o amfiteatr, tak jak pani prezydent powiedziała, do końca czerwca przygotowana jest dokumentacja, przygotowywana. Dzierżawa aktualnego dzierżawcy w tym roku się kończy.
Tak, no i my jesteśmy zgodnie z planem i zgodnie z oczekiwaniami radnych.
I zobaczymy, co dalej.
Radni taką wolę wyrazili, żebyśmy przygotowali dokumentację, a później ogłosili przetarg na wieloletnią dzierżawę z koniecznością właśnie wykonania nowego amfiteatru zgodnie z tym projektem.
Była tematyka morska, imprezowa, to została nam jeszcze sportowa. Czy rower miejski ruszy w tym roku?
Tak, w naszym Biuletynie Informacji Publicznej ukazał się przetarg. Do 20 lutego czekamy na oferty i podobnie jak w ubiegłym roku chcemy po prostu, aby i mieszkańcy, no i turyści przede wszystkim korzystali z roweru miejskiego. Warunkiem jest Znaczy jednym z warunków jest, że ma być to 20 stacji, 80 zwykłych rowerów i 25 rowerów elektrycznych dla tych, którzy lubią jeździć na rowerach elektrycznych. No i rower miejski ruszy od majówki, czyli od 1 maja i będzie można go wypożyczać aż do końca września. Podtrzymujemy tę zasadę, że dla Kołobrzeżan na kołobrzeską kartę mieszkańca 40 minut jest darmowego możliwości korzystania bezpłatnie. Ale pomimo tej zachęty widzimy już w statystykach z ubiegłych lat, że coraz mniej kołobrzeżan korzysta z roweru miejskiego. Raczej są to wypożyczenia dokonywane przez turystów. No ale i to dobrze, bo jeżeli wypożyczy rower, to nie będzie turysta jeździł samochodem i wjeżdżał nam gdzieś w te miejsca, gdzie jest problem z zaparkowaniem wciąż jeszcze, więc to cel jest osiągnięty, ale taka refleksja i tak z analiz wygląda, że coraz mniej kołobrzeżan korzysta z roweru miejskiego.
Nie wjeżdżał nam na plażę. A jeszcze mam pytanie od maja do końca września. Wcześniej było od marca do listopada. Skąd tutaj ta zmiana?
W sezonie letnim wtedy patrzymy na to, kiedy najczęściej rower jest wypożyczany. Ja wciąż spotykam rowerzystów pomimo lodu na chodniku.
Nawet tą gołoledź największą przecież.
Tak, wczoraj widziałam rowerzystę, który zmagał się na ścieżce rowerowej i tak zastanawiałam się, czy aby na pewno jest to dobry pomysł, bo jednak wciąż mamy trudne warunki pogodowe i jednak odradzam korzystanie z roweru w takich trudnych warunkach pogodowych.
Także rower miejski ruszy. Spokojnie na razie czekamy na rozstrzygnięcie przetargu. No i jeszcze sprawa szlabanu na Wojska Polskiego. Przypomnijmy może, jak w ogóle wyglądała tam ta cała sprawa, bo z tego co już wiemy, zarządca zdemontował ten właśnie słynny szlaban.
Ta sprawa rozgrzała i zelektryzowała opinię publiczną,
Ale teraz coś ucichło.
ponieważ administrator zdjął ten szlaban, który postawił i można było tam wjechać, przypomnę, można było wjechać na teren miasta, na teren, na którym parkowały auta z okolicznych bloków, czyli parkowali mieszkańcy, ale parkowały też auta turystów, którzy przyjeżdżali do apartamentowca usytuowanego przy ulicy Wojska Polskiego. I tam po prostu ten administrator pobierał opłaty w formie pilota, tak? Trzeba było kupić pilot, żeby wjechać. No i o tym poinformowali mnie w swoim czasie mieszkańcy, zareagowaliśmy jako miasto, było spotkanie, ustaliliśmy, że my zdejmiemy, czyli też udrożnimy wjazd na ten parking wtedy, kiedy po prostu administrator usunie ten szlaban. Administrator usunął szlaban, szlabanu nie ma, więc teraz my czekamy teraz na zmianę warunków pogodowych, żeby po prostu udrożnić i przygotować te miejsca do tego, żeby mogły tam parkować auta.
Czyli czekamy, aż pogoda pozwoli.
Tak, administrator wywiązał się, było wspólnota podjęła taką, nie wiem, to już nie moja sprawa, to muszą sobie, to już jest poza naszym.
Spokojnie. Czy zwrócił za piloty? Nie wiadomo.
My tylko dążyliśmy do tego, żeby teren publiczny, teren miasta był terenem ogólnodostępnym, a nie tylko dla tych osób, które zapłacą za pilota.
Pani prezydent, to było już ostatnie pytanie od internautów, także zachęcamy do nadsyłania do naszych redakcji, na nasze skrzynki mailowe i radia i telewizji kablowej. Także za dzisiaj bardzo dziękuję.
Dziękuję również i do usłyszenia.
Do zobaczenia i do usłyszenia.